Halo, halo, dzień dobry. Dzisiaj taka, taka myśl mi przyszła do głowy, mówię, siadam szybciutko, bo cały internet mówi o tym, że no, trzeba, ja raz na jakiś czas, ja i tak to robię <laughs> bardzo nieregularnie, odzywać się do osób, które poświęcają mi czas i uwagę i obserwują mój kanał. I, i tak też staram się z Wami podtrzymywać ten, ten kontakt, ale chciałabym taką myśl rozwinąć, że my sami samostanowimy o tym, jak postrzegamy świat i my sami możemy jakby kreować nasze poczucie, poczucie szczęścia, tak? I, i to jest bardzo ważne. Polecam Wam, można znaleźć w sieci taką bardzo, takie bardzo fajne spotkanie z panem Wojtkiem Kaweckim, świętej pamięci, zmarł w roku dwa tysiące osiemnastym. Ja go wysłuchałam, w, no wczoraj wysłuchałam tak naprawdę. I, i tak sobie pomyślałam, kurczę Ewka, chyba to jest taki dobry do, przykład tego, że szkoda, że pan Wojtek nagrał to dopiero wtedy, kiedy był już bardzo chory, tak? Kiedy się okazało, że jest chory na nowotwór. I wykorzystaj tą sytuację i, i powiedz, jakby przedstaw swój, swój punkt widzenia. I ja, ja właśnie o tym chciałam powiedzieć. Pan Kawecki to jest osoba, która założyła kabaret <laughs> dawno, dawno temu, kabaret Kapota, ale jest to też, to była osoba, to był pan, który był matematykiem i filozofem. I on się dowiedział w wieku tam pewnie sześćdziesięciu paru lat od lekarza, że jest bardzo chory. I opowiada tutaj o to, tą, tą swoją historię w przeciągu dwudziestu minut, o tym, jak on postanowił się samo uzdrowić, tak? I mm, mówi o tym, jak, jakim, jak do czasu diagnozy nie dbał o siebie, tak? Że miał bardzo dużo, miał nadmierną ilość kilogramów, no był otyły, że źle jadł, nie ruszał się, no nie żył zdrowo, nie zwracał uwagi na siebie. I teraz przychodzi diagnoza i on, dojrzały człowiek, zmienia swój sposób życia. On y, szuka, y, chce ratować swój organizm i oczywiście zrobił y, bardzo dobrze, tylko myślę, co by było, gdyby zrobił to, y, gdybyśmy zadbali o to zdrowie wtedy, kiedy ono jest, tak? A nie wtedy, kiedy zaczyna nam go brakować. I to jest jakby moja praca, tak? Mnie chodzi o to, ja jestem dietetykiem i ja wiem, z czym kojarzy się należy kojarzyć, tak, jak silnie jest powiązana nadwaga, otyłość, czy też nie, niedowaga, tak, problemy żywieniowe, problemy z masą ciała, jak one są silnie skorelowane z chorobami, które nas, kochani, po prostu zabijają, tak, i nie należy tego bagatelizować, należy robić co roku badania, przynajmniej raz w roku powinno się zrobić badania i korzystać z pomocy wtedy, kiedy widzimy, że coś złego się z nami dzieje. Ale wracam jeszcze do tego spotkania z i tego, co, co usłyszałam, tak? On oczywiście zmienił sposób żywienia, pomogła mu bardzo żona, zaczął się ruszać, zrzucił te kilogramy, poczuł się lepiej. No pewnie, w, nie znam oczywiście szczegółów, tak? Ale to była dobra ścieżka. Nie wiem, czy zrezygnował zupełnie z, le, z leczenia konwencjonalnego, czy tylko jakby polegał na tym, na sile własnego umysłu i przekonaniu, że on się samo uzdrowi. Tego nie wiem. Nie jestem fanką rozwiązań typu kiedy choruję, to się będę sam uzdrawiał. Oczywiście, że i kto mnie obserwuje, ten wie, pozytywne myślenie i widzenie szklanki do połowy pełnej jest absolutnie bardzo, bardzo nam potrzebne, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy kłopoty ze zdrowiem, ale nie tylko kiedy mamy kłopoty ze zdrowiem, w ogóle kiedy życie nie prowadzi nas prostą ścieżką, tylko nagle wyrzuca nas w jakieś zakręty, wtedy ten optymizm należy pielęgnować i szukać jakby no, rozwiązań, a nie pochylać się na, na problemie. Więc ja tego nie będę oceniała, ale bardzo bym chciała zwrócić uwagę na to, że zbyt często obserwuję jakby to, że stajemy się uważni i nagle próbujemy coś zmienić w momencie, kiedy tracimy zdrowie, kiedy już coś się dzieje. Czasem bywa to sytuacja dość poważna, żeby nie powiedzieć bardzo poważna i mi, i my wtedy znajdujemy czas, zmieniamy sposób myślenia, zmieniamy styl życia, jakby potrafimy zmieniać, oderwać się od schematu, w którym funkcjonowaliśmy, który nam się, dopóki nie dowiedzieliśmy się, że jesteśmy chorzy, to ten schemat nie byliśmy go w stanie pokonać. Zawsze brakowało nam czasu, zawsze żyliśmy w niedoczasie, zawsze wszystko przeciwko nam, zawsze umawiamy się na krótki termin, czyli myślimy w kategorii na przykład, jeśli już mówimy o zdrowiu, w kategorii rozmiaru, tak? Ja nie mieszczę się w gacie, no to teraz muszę tam w trzy miesiące schudnąć. No fatalne myślenie, które powoduje, że my mniej więcej raz na rok, na te trzy miesiące musimy się z sobą umawiać, wywalamy świat do góry nogami, tylko po to, żeby zmieścić się w gacie, a w ogóle nie mówimy o tym, że chcemy być zdrowi.
Zmiana sposobu myślenia jest, jest absolutnie niezbędna w postępowaniu dietetycznym. Gotowość na oderwanie się od schematu, na poniesienie porażki, na akceptację własnych błędów, na to, że się nie będzie udawało, tak? Na to, że z czegoś trzeba zrezygnować, a trzeba zrezygnować, trzeba, nasz mózg nie będzie <laughs> w pracy z, przy zmianie sposobu żywienia, nie chodzi o to, żeby być na diecie i trzymać się diety. To jest tylko wskazówka. Nie znam, staram się, by moi podopieczni nigdy nie pomyśleli, że mają stosować się do jakiegoś jadłospisu w sposób jeden do jednego. To jest w ogóle dla mnie nie, nie, nieracjonalne, tak? Tutaj chodzi o to, żeby wskazywać drogę, uczyć się i poprawiać błędy. No na, naprawdę nie ma lepszej, lepszej drogi. Bez zmiany sposobu myślenia, zanim dopadnie nas choroba, czyli czynnik, który zmusza nas do, spo-, do zmiany sposobu żywienia. Tak nie zmusza nas duży <laughs> rozmiar spodni do tego, żeby racjonalizować to, co robimy do tej pory źle i robić to lepiej. Nie, dopiero choroba to spowoduje. Niedawno też słyszałam taką, taki przykład, na czym polega takie odwrócenie sposobu myślenia. Nie pamiętam, który z fajnych wykładowców powiedział, że dał taki przykład, jak to Gandhi wsiadł do pociągu, chyba Gandhi, wsiadł do pociągu i, i zgubił jednego buta, tak? I pociąg ruszył, ten but mu tam spadł, więc on zdjął drugiego buta i też go wyrzucił. No i pasażer pyta, dlaczego pan tak zrobił? A on mówi, no a cóż mi po jednym bucie? No bo wiadomo było, że nie rzuci się pod pociąg, żeby ratować tamten but. Ale jak wyrzuciłem drugiego buta i tego buta znajdzie bezdomny, no to on już będzie miał z tego korzyść. I zobaczcie, jak można nie w kategorii straty, ale zysku zmienić sposób myślenia. I naprawdę myślenie w kategorii, co ja mogę zyskać, jeśli chodzi o zdrowie, kiedy przełamię ten impas i jeżeli nie byłem na badaniach, no to kurde, nie będę się zastanawiał nad swoim rozmiarem, tylko idę najpierw na badania, a potem zastanowię się, może potrzeba wsparcia osoby, która zna się i poprowadzi, ale spróbuję, spróbuję poprawić, tak, te moje wyniki badań, póki jestem w całkiem niezłej kondycji, kondycji fizycznej. Więc to nie jest tak, że my możemy się umawiać na jakieś krótko, tak, na takie powierzchowne zmiany, nie układając sobie czegoś w głowie, tak? Jeżeli, nawet jeżeli, tak, chcielibyście coś zrobić w krótkim terminie, to jeżeli nie przygotujecie sobie, cały czas mówię oczywiście o zmianie masy ciała na przykład, i nie przygotu-, nie przygotujecie sobie pola działania i nie przygotujecie sobie podkładu w postaci tego, co najczęściej specjalista mówi, tak? Jeżeli masz problem ze słodkim, prosty przykład, I jeżeli y, będziesz mieć dostęp do tego, czyli będziesz mieć to w domu, będziesz mieć to w pracy, będziesz przejeżdżać do pracy koło ulubionej ciastkarni, to wcześniej czy później no, złamiesz, złamiesz się, dlatego że cel ten finalny, zdrowotny, on jest bardzo odległy, tak? Czasem trwa to rok, dwa, czasem pół roku, różnie. Natomiast sięgnięcie po ciasteczko, sięgnięcie, pojechanie tą samą drogą, kupienie sobie ciasteczka, nie, pój- nie pójście na, na, na jakiś spacer po raz kolejny w ciągu miesiąca, nie wyjście ani razu na taki spacer, to, to przychodzi nam łatwo, tak? Złamanie, bo, bo jeżeli będziemy mieć tutaj obok, obok siebie kolejne, kolejnego cukierka, no to, to ten cukierek zawsze będzie bliżej od naszego celu. Więc należy sobie przygotować świat wokół tak, żeby ułatwić sobie, tak? Żeby mózg, który jest przygotowany na to, żeby nam powiedzieć iść na skróty, a nie ma drogi na skróty, nie ma prostej drogi. Zawsze ta droga będzie kręta, zawsze będzie błąd, zawsze będzie krok wstecz, tak? I to, to całe nastawie, nastawienie i ta, ta cała zmiana i utrzymanie się w zdrowiu to jest praca, praca, nieustająca praca. Ale jestem, kochani, przekonana, że robienie tego od początku, <laughs> ale robienie tego coraz lepiej, z coraz lepszym samopoczuciem, z coraz większą swobodą, z coraz większą świadomością siebie, tak? I oszczędzanie sobie tych ostrych zakrętów po to, żeby wtedy, kiedy jesteśmy w pełni sił, zadbać o zdrowie, ma sens. Bo robienie tego wtedy, kiedy już chorujemy, będzie znacznie, znacznie trudniejsze. Tak więc wysyłam Was na badania i pamiętajcie, trzeba trochę zmienić sposób spojrzenia na to, co dzisiaj. Jeżeli mamy kłopot ze zdrowiem, z masą ciała, źle się czujemy, to znaczy, że pora na zmianę. Zmiana wymaga odwagi, nie ma inaczej. Zmiana wymaga tego, żeby zderzyć się z porażką. Zmiana wymaga tego, żeby wybaczać sobie. Zmiana wymaga tego, żeby się lubić. Z-, zmiana wymaga, nie wiem, czy powiedziałam, odwagi. Zmiana wymaga tego, że nie będzie nam wygodnie. Zmiana, yy, ale zmiana jest ważna, bo bez yy, zmiany, i to nie dotyczy tylko żywienia, no jest nieciekawie. To tak powiedziałam w sposób bardzo delikatny. dwanaście minut, więc kończę. Pa, pa.